Dlaczego lepiej działać na 80% niż na 100%? Bo liczy się konsekwencja i czas. W świecie fit influencerów i diet cud łatwo uwierzyć, że tylko maksymalne zaangażowanie przynosi efekty. 100% planu, 100% dyscypliny, 100% wyrzeczeń. Problem w tym, że takie podejście działa tylko na chwilę. Bo prawdziwe efekty nie rodzą się z perfekcji, tylko regularności. To nie intensywność, a konsekwencja i czas budują trwałą zmianę. A to oznacza, że najlepiej zacząć od czegoś, co realnie jesteś w stanie utrzymać. Może to być 30 sekund aktywności dziennie, może to być najprostsza wersja diety, która nie przewraca Twojego życia do góry nogami, ale którą jesteś w stanie przestrzegać. Nie musisz rzucać się na głęboką wodę, nie musisz robić wszystkiego na 100%. Wystarczy, że zrobisz coś każdego dnia przez dłuższy czas. Podejście na 80% to nie pójście na skróty, to mądre inwestowanie w efekty, które zostaną z Tobą na lata.
Daj znać poniżej, czy miałeś podobną sytuację.